Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zrób to w domu. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać maskę szamana, maskę czarownika z papierowej torby. Oczywiście to nie musi być nasza galeryjna torba, ale jeżeli macie naszą galeryjną torbę, to ona jest do tego najlepsza. Więc tak, potrzebna jest papierowa torebka takiej wielkości, żeby dało się ją nałożyć na głowę. Ta pasuje. Co jeszcze oprócz papierowej torebki? Oprócz papierowej torebki potrzebne będą, ja tutaj mam paski papieru, dwustronną taśmę, nożyczki, łyżeczkę, krótką linijkę, patyki laryngologiczne, które są super materiałem nie tylko do tego projektu. W sklepie medycznym można kupić całą paczkę takich patyków za około 5 zł, więc jest to naprawdę coś fajnego. I mam tutaj jeszcze papierowe talerzyki i miseczki, które już znacie z poprzednich odcinków. I zaraz biorę się do pracy. Od czego należy zacząć? Należy zacząć od ustalenia, w którym miejscu będą otwory na oczy. Żeby ta torebka mogła, żebym mógł ją założyć do samego końca, troszeczkę wytnę tutaj z boków lekkie takie półkola. O proszę, tak to wygląda. I to samo robię z drugiej strony. W ustaleniu miejsca na oczy najlepiej jak wam ktoś pomoże. Można to zrobić w ten sposób, że ja sobie przygotuję marker tutaj. Zakładacie torebkę, przytrzymujecie palcami w miejscach oczu i gdzieś sobie tutaj trzeba zaznaczyć pisakiem. Jak się to robi samodzielnie, nie jest to takie proste, ale jak ktoś pomoże, będzie dużo łatwiej.
Mam już otwory na oczy. Wytnę jakiś jeszcze otwór na usta. Oczywiście pracując nożyczkami uważajcie na palce, szczególnie pracując takimi dużymi nożyczkami trzeba uważać. Jest już wycięty otwór. Te otwory są konieczne, żeby dało się w tej masce oddychać. Pamiętajcie, że torby mogą być niebezpieczne i na przykład plastikowych toreb nie zakładamy na głowę nigdy. Dlatego mamy tutaj papierową z otworami, przez nie da się oddychać. No dobra. Przyklejam pasek taśmy dwustronnej w górnej części torby. O tak. I tak samo w tylnej części torby. Zobaczcie, że na dnie nie naklejam taśmy, tylko naklejam ją tutaj przy tylnej krawędzi. Do tych pasków dwustronnej taśmy dokleję czuprynę. I teraz jak ten pasek odkleję, to zacznę doczepiać do tego paska włosy. Ja mam je na razie dosyć długie. Zobaczę, czy potem to będę zmieniał. Może ta czupryna właśnie będzie na przemian w różnych kolorach.
I to samo zrobimy z drugiej strony. Fryzura jest już gotowa, powinna się całkiem fajnie zachowywać podczas zabawy. Wracam do kolejnych elementów, a tymi kolejnymi elementami będą na przykład brwi, które wykonam z krawędzi talerzyka. No, może nawet takie wystarczą. Przyklejam do nich małe kawałki taśmy dwustronnej. Odklejam papier zabezpieczający.
I dociskam do papieru. Na razie to wygląda tak. A teraz zabiorę się za nos. Z nosem jest o tyle ciekawa sytuacja, że przy robieniu tego nosa dowiecie się, do czego nam była potrzebna ta łyżeczka. Wyciąłem taką ćwiartkę okręgu i teraz odnalazłem łyżeczkę i przy pomocy linijki i łyżeczki odcisnę jak gdyby taki delikatny rowek na tym papierze po to, żeby go dobrze poskładać. Nie wiem, czy widać te delikatne rowki, które są na papierze. Widać słabo, ale ten papier dzięki temu powinien się zgiąć dosyć dobrze. I mamy gotowy nos do maski. Mocuję ten wypukły nos przy pomocy taśmy dwustronnej. I dzięki temu on już będzie wystawał przed płaszczyznę maski. Nos jest dość duży, więc wygląda na to, że pomimo, że planowałem zrobić mu uzębienie i u góry, i na dole, to uzębienie będzie tylko przy dolnej krawędzi ust. Dokleiłem kawałek dwustronnej taśmy.
Przyklejam wąski różowy kawałek papieru przy dolnej krawędzi tej taśmy, tak żeby tej taśmy jeszcze tutaj sporo wystawało. I teraz, ponieważ te patyki laryngologiczne da się ciąć nożyczkami, będę z tych patyków laryngologicznych robił zęby czarownika. Nie przejmujcie się, jeżeli te zęby wyjdą Wam krzywe. Nie każdy czarownik musi mieć proste i kompletne uzębienie. Wygląda na to, że zęby już są. Przydałoby się jeszcze dorobić jakieś uszy temu czarownikowi i zaraz zrobię to z dwóch małych miseczek. Ja je tutaj przecinam razem. Pozostawiłem dno, a wyciąłem tylko tą krawędź miseczki. Mam dwa takie elementy. Zaginam teraz ten element do środka, a po drugiej stronie naklejam kawałek dwustronnej taśmy. Na jednym i na drugim uchu. Montuję uszy po bokach torby.
Dobrze dociskam, żeby nic nie odkleiło się podczas zabawy. I za chwilę nastąpi przymiarka mojej maski. Oczywiście każdy z Was znajdzie w domu co innego i te maski czarowników mogą wyglądać bardzo różnie. Ja przymierzam moją, odgarnę czuprynę <laughs> i żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Zrób to w domu. Jeżeli przygotujecie jakąś maskę, możecie ją dodać pod naszym postem na Facebooku. Pozdrawiam!